Cześć, dzisiaj One Shot Veigar AP, oczywiście najlepsze, co może być. A, no lecimy, gramy na Dianę ogólnie. To jakiś mój team próbował robić jakiegoś invade'a, ale coś nie wyszło, nie wiem, w sumie ward jest. No dobra, lecimy. Tak, będziemy dzisiaj grać jak spoceniec, więc lecimy. Czy to nie jest ten przypadkiem najnowszy skin do Diany? Wiem, nie znam się aż tak mocno na skinach. Oczywiście sfarmić trzeba było. Niestety jestem do tyłu trochę. Dobra, będziemy ją bijali. No więcej tej many straci ode mnie. Przynajmniej się tak postaram, żeby tak było. Ale no, git. Nie wiem, aktualnie na midzie Malphite z siódmą maestrią, więc się będzie zapowiadać ciekawie. Ciekawa giereczka. Leśnik tutaj u mnie to Lisi. O kurde, ale agresywnie gra to Diana. No w sumie tak powinna chyba, nie? Nie wiem. Co jest? No ona gra agresywnie mega. Nie no, to mnie... On już zabija. Nie dopaliłem się, ale fart. Dobra, nie no, trzeba spiąć dupę, że tak powiem, nie? Trzeba ją zabić, bo ona cały czas będzie we mnie wchodziła. I gdybym tego nie użył, to ja bym nie przeżył. Ja bym zdechł. No, trzeba się doładować. Czemu? O, Lisi. Tylko proszę nie zdechnij. Proszę. No dobra, nawet nie zabił. To w sumie szkoda. Na bocie? Na bocie nie za ciekawie się zapowiada. As i Nami. Może to być potężne duo. Czy oni właśnie zabijają? Wbiłbym teraz trójkę i sobie tam poszedł do nich, ale tam mają warto. <laughs> Kusi, kusi. Ja no, nie jestem taki chamski. Akurat. Tym razem. Ale kurde, jak ta Diana bije, ja chyba będę musiał wypróbować tą Dianę, jak będę grać na Veigara. Ja naprawdę potężnie biję. O, ale zrąbałem. O, chodźmy na bota. No bo i tak na tym... Ale midzie nic nie zrobię takiego. A na bocie może się uda zrobić kilka czy dwa. Więc spróbujmy. Idę do was.
No i super. Dobra, lecimy. Kurde, proszę, zdechnij. Dobrze jest. Zdechł. Zarąbiście. Dobra, postawię wam tutaj to, wiedziałem, że oni tu warda mają, dlatego nie wchodziłem. O nie, coś tam na midzie dzieje. Proszę, nie zdechnijcie. Nie, proszę. Właśnie po to, żeby przewagę sobie zrobić, poszedłem na tego bota. Mini. No i tu już killek jest. Super. Ja nie wyjdę z tej kratki. Chyba, że umiesz przeskakiwać przez nią, to mam problem. Nie, no i ona ma 1-0. Czemu oni tu przyszli? W ogóle. Nie wiem, niepotrzebnie im tu byli. Dobra. Trudno i tak to wygramy jeszcze raczej. Nie wiem, jak na razie bota trzeba fidować też. Dobra, dostał. Nie no, trzeba grać mega bezpiecznie na nią. Mega. Ale też trzeba się stakować, nie? W tym etapie gry, więc będę się też stakował. No, przydałoby się wrócić po jakąś manę. Nie no, ono to zniszczy. Ale szkoda. W sumie zostanę jeszcze chwilę sobie, zarobię golda trochę więcej na item, na T2, żeby sobie te kupić rzeczy. No. No i tak, to może to mi nie da, ale chociaż będzie więcej rzeczy, nie? To jest najważniejsze. No nie no. Dobra. Kanon, jak będę mieć kanona, to będzie gidusz. No nie wbijesz się, bo nie jestem pod turetem. Dobra, no i tyle. Miałem tyle do powiedzenia, szczerze mówiąc. Mogę już cofać. Ona ma szóstkę. Oj, boję się tej szóstki. Nie zdechnie. Kurde, nie miałem szóstki. O. Ale do dupy zagrała. No i good job. Dobra. No i co? Współpraca popłaca. Fajnie. Ale to był łatwy frag, podstawiłem w sumie go i ją jemu, więc łatwiutko. Nie wiem, ona się strasznie mega wbiła potężnie tutaj we mnie, więc no nie było szans, żeby mnie zabić. Jeszcze się nie spodziewałem się w ogóle, że ona się tak we mnie wbije, kurde. Nagrywa się? Nagrywa się. No. Malphite, oj, zdechł sobie raz. A, bo ten nam idzie, ale to dobra, to skip, bo jeszcze nie jest aż tak, nie traci nic prawie. To. Więc git. Za niedługo będzie trzeba znowu zgankować bota. Bo ja lubię w tym Veigarcie gankować bota strasznie. Tym bardziej jeśli tam jest, no jeśli tam jest free gold, to tym bardziej, nie? Głównie dlatego.
Ojej. Czy ja zagrałem mega greedy? Zagrałem mega greedy. Niestety. No dobra. No ale nie wiem, to jest jakiś niezbalansowany champion na tym midzie, nie?
An enemy has been slain.
Coś mi się tak zdaje, bo tak strasznie dużo to bije. No co to jest, no. Kurde no. Nie no, jak ktoś się we mnie wbije na arce, ja nie przeżyję już. Już jestem dead wtedy. A ona mnie będzie obijać. Proszę, rzuć tym. Rzuć tym, no dobrze, dziękuję. No ty nie masz tego za milisekundę, więc mogę ci tak postawić klateczkę. Proszę, pomóżcie mi. No schodzi. Uważajcie. Oj, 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 co tam się dzieje? Dobra, ja go dobiję.
Down.
Co nie?
Enemy has been slain.
Proszę, nie. Mogę jakoś zabrać mu to.
Enemy double kill.
Zabrałem. XD. Dzięki za Drake'a. A ja nie wiem, jak to się stało. Nie no, ona mnie zabija. Aha! Ej, Worf, dobra. Mega Worf, ona użyła erki na mnie. Ale mamy Drake'a. Najważniejsze, nie? Jezu, ale ten Veigar na początku jest mega słaby. No, mogę erkę skalować niby, ale niepotrzebnie mi według mnie było. Jeśli erkę bym użył. O Boże, Diana ma 4-1-0. Jak ja mam teraz to wygrać? Ja rozdechłem, to jest najgorsze, nie? To jest śmieszne. No dobra, troszeczkę teamek mi nafidował, ale trudno. No. Tak często jest niestety. Też mogę ja nafidować, nie? No to już niestety się zdarza. Trzeba bota zgankować, nie płakać i tyle. Zaciśnięte pięści. Nisko na nogach. Lecimy jak set. Bejtujmy, zbejtujmy. No nie wiem, no kurde. Ten bait nie wyszedł.
You have slain.
Dobra, i Erunia. Super. Pierwszy frag. So bad. Czemu so bad? Użyliśmy jednej erki chyba na ciebie. I jedna wystarczyła. W zupełności. O, o. No to jest dobre.
You have slain an enemy.
No i super. Uciekaj. Uciekajcie, uciekajcie, uciekajcie. Ja sobie ucieknę, nie? Ale nie no, to nie, wy to uciekajcie, no ludzie. I dobra, jestem nafidowanym Veigarem. Super.
Nie wiem, czy tu nie ma warda. Dobra, ja sobie tu będę bejtować, nie? No, dobra. Nie wiem, czy ona erki nie ma właśnie. No dobra. Ej, dobra, nie jest tak źle, no nie? To w ogóle nie jest źle. No nie no. Nie zabiję go, nie? Dobra, no jeszcze zdechnie.
An enemy has been slain.
<laughs>
An enemy has been slain.
No jeszcze zdechła, kurde. Piękna ta gra jest jednak teraz. Jak tam top laner w ogóle? Top, no dobra, git, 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 top. Ale nie no, z tym botem to porobiliśmy teraz tą grę, nie? Teraz się już będzie trudno to przegrać. Chyba że Diana bardzo się wyskaluje i mega nas porobi, ale nie, raczej nie, bo mam 4-10 poza tym i trudno by było, żeby jakkolwiek ona to wykierowała jeszcze im.
An enemy has been slain.
Ile to jest? 231, no spoko. Pomóż mi proszę cię. Please help. Ja sobie pójdę chodź na Heraldzik, no. A dobra, bo coś mam HP. No chodź, trudno. No i co z tego? Chodź, no nie narzekaj. Tu, idź se po tego roślinkę. Ja mnie to nie interesuje, jakby ja sobie robię, nie? No to w dupie. Troszeczkę. No, co, masz 1200 golda, będziesz mieć jeszcze więcej, chłopie. Chodź tutaj, zrób mi tego heralda. Dobra, to robię go samemu. Trzeba było mi mówić, że nie masz smite'a, a nie mi pingujesz jakieś śmieszne rzeczy. Kurde no, tak się nie robi. Nie wiem, zabiorę. Nie no, raczej już nikt nie ukradnie. No i dobra, no i super. Tak się, bo to bolało. Bolało. No. Idę tam na topa. Trzeba do topa pójść. O kurde. Czekaj, gdzie? Czy mógłbyś się wbić erką od razu w niego? Karenie. Dobra. No jak to on tu widzi? Przecież to jest wizja. Nie wiem, take plate. No dobra. No on się akurat wbił w niego. Dobra, no. No trudno. Lecimy szybko. Jeden autoatak i zostawiamy. Ale będzie siano. Nie mogę się tak wbić tutaj, bo będzie słabo strasznie. No na ile ma? 6, 2, 0. No to jest poszczane, ile ona ma teraz tego rzeczy. A w ogóle mało farmy. Ojej, nie zabiorę tego kanona. Dobra, zebrany.
Dobra, zdechnie.
Down.
Super.
You have slain an enemy.
I tak worth.
Turret plating will soon fall.
Mega worth. Nie, w sumie nie wiem, aż tak. Znaczy ona flashnęła, nie, ona nie flashnęła. Nie, to słabo. Nie wiem, czy flashnęła. Ile ona mi zadała? 1300. O Boże, to jest jakieś dziwne obrażenia. Ale szczerze, podoba mi się to, że ona tak się wbija czasami. Głupio. Ale zobaczyła w sumie, że nie mam Everfrosta, no to pomyślała, jej głowa sobie miała już w tego. Pomyślała? <laughs> Jej głowa pomyślała, no dobrze. Po prostu pomyślała, kurde, umiem się wysłowić dzisiaj? Zastanowiła się, biorąc pod uwagę, że użyłem Everfrosta, to myślała, że mnie zabije na luziku. Ale no niestety, na luziku było ciężko mnie zabić, bo ja jestem Veigarem. Proszę was, zabić Veigara na łatwości. Co wy jeszcze żyjecie w średniowieczu? Tak się nie da. Dobra, tak, trzeba zrobić. No i na spokojnie. No i mamy drugiego Drake'a, oni ich dżunglę troluje totalnie. Ich dżunglę troluje totalnie. Że tak lami. Muszę się wysławiać.
An ally has been slain.
Zacząć. Dobra, chodź tutaj. O, no i dobrze.
Enemy has been slain.
Lecimy na bocika. Czy tu jest? Nie, tam nie ma control warda. Szkoda. Będzie ward? Nie będzie warda. <gasps> Jak fajnie. Dobra, i cześć.
An enemy.
Cześć i czołem. Oj, nie trafiła. Chodź tu, nie. Idziesz. Idziesz tam, Zeri. No i chodź tutaj, no. Nie wiem, no. Ja pinguję, że idę sobie ją zabić, a on nic nie robi. No trochę smutno mi się zrobiło. Szkoda, że jestem na one shota od Diany. No co za. O kurde, o kurde, o kurde. No tego to się nie no. Że jak Zeri to porobi. Nie, Zeri tego nie porobi.
Killing spree.
Nie, porobi. Zeri to jeszcze zrobi. Dawaj, robisz to.
Triple kill.
No i dobra. No i w sumie można już tak kończyć grę, nie? To już jest koniec. Tego się już nie da tak za bardzo przegrać chyba. Wiecie co, muszę sobie to kupić mega potężnie, to mi się przyda. Idę sobie pofarmić trochę, bo farmą stoję, do tyłu jestem, niestety. Ale spoko.
Nie gadaj.
An enemy has been slain.
Dobra, Lee Sin jest. Ślepak. O. Nie zobaczy go. O, rozumiecie, ślepy. <laughs> Haha, nie, nieśmieszne. Lecimy. Dobra, turety trzeba zniszczyć. Uj. Dobra, turety się zniszczy.
An enemy has been slain.
Najpierw trzeba też farmić, trzeba staki nazbierać. No. Patrzcie, jakie piękne staczki. Się tu układają na tej linii. Dobra, jeszcze Diany nie ma. Ale mi się to coraz bardziej podoba, ta linia bez Diany.
Your team has destroyed a turret. Dominating.
O, w sumie, głupie to było.
Shut down.
No bo oni się wrócą, nie? Nie. Ha! Mądre to było. To było w cholerę.
Enemy double kill.
Ja ich zabijam?
Your team has destroyed a turret.
Myśliwe.
You have slain an enemy.
Ta. Czyszczę po prostu. Wręcz. Nie, ona... O, smutno.
Executed.
Ale mądre, nie? Nie miała nic lepszego do roboty. O, Amumu. Ale dobra. Seba tu i lecimy z farmieniem, nie? Na fulla. O kurde. Amumu przyszedł. Tylko żeby się nie popłakał. <laughs> On tu nic mi nie może zrobić. To jest smutne już.
An enemy has been slain.
Dobra, sflashuję po niego. <laughs> Haha!
You have slain an enemy.
Ale unlucky. To już takie unlucky. Że ja to sflashowałem na niego. O kurde, naprawdę? Aż tak chcemy się bić.
Ally has been slain.
Oj, dobra. Ona się nie cofnie pod tureta. Nie gadaj, ja zostałem pod turetą. No nie, no nie zostanę.
An enemy has been slain.
Aha, to jej nie dotknęło. Proszę. O, dzięki do tego. Minionka. Dobra, jest fajnie. Nie.
Your team has destroyed a turret.
No dobra, w sumie. Worth. <laughs> Tak, ja chciałem, jak mam pod dwójką zawsze tego, poteczkę, nie? A nie właśnie to. Nie Zonie. Musiałem zobaczyć, jak się to nazywało, nie? No dobra. Nie, fajnie się układa ta gra. Myślałem, że będzie gorzej. Ale w sumie gram Veigarem. Co to może pójść nie tak? Naprawdę. Trzeba by było trudno by było, żeby coś poszło nie tak. I to z Zeri, bo ona nie wyfiduje jeszcze. O nie, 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 proszę, uff. Już myślałem, że chcę to zrobić. Dobra, tak.
Ile to ma tego? Dobra. Co? A tu był Garen. Ja nie wiedziałem, że tu był Garen, nie widziałem go jakiś cudem. On się spali. Ona ich prawie zabije. Ona nic nie zrobi, no szanujmy się, ona ma 0,68. Ona nic nie może zrobić, ona już tutaj raczej poszła spać w tej grze. Ale dobra, git jest. No git. Jeszcze Heralda mamy. Oni to kończą przecież. Więc ja skończę, naprawdę. Jeszcze to złożę, zanim sobie będę składał Rabadona. Chyba sobie te... Nie, dobra, nie będę składać Rabadona.
Your team has destroyed an inhibitor.
<laughs> Co on tam robi?
Shut down.
No niestety, unlucky. Oj, oni się tam wbili.
Killing.
Ale dobra, on robi to.
Double kill.
No to nazwałbym triplem, bo tamten zabrał. Będzie kwadra. No i kwadra i pięknie. I super. Jak coś to jest kwadra, nie? Bo tamten zabrał. Dobra, będzie mój, będzie mój, będzie mój. Super, zabity. O, chodź kotku. O, pokaż co masz w środku. No dobra, ja pomogę mu farmić, bo coś mu nie idzie. Ta farma coś jest do tyłu delikatne. Dobra. A coś czuję, że zaraz tu ktoś nas podjedzie. Oj, Diana właśnie. To właśnie coś tego typu. O, nawet nie zaryzykowałem jeszcze. To super. Smerfastycznie. Też się cofnę, muszę manę sobie odzyskać. Ja się recallnę. O, dobra. W sumie nie muszę. Aj, musiałbym.
You have slain an enemy.
Proszę, przeżyj. Proszę, kotek! Jest kot.
Has been slain.
Uff. Kotek tu jest. On siedzi na niej cały czas. Ona nie chciała na mnie wbić. Prawie zdechło mi się. Dobrze, że zonie kliknąłem w ostatnim momencie, bo to by się źle skończyło. O nie, no i tyle, no. Zauważyłem tak na minimapie, że on tam jest, nie? Teraz.
Has destroyed a
Tyle.
Has destroyed.
Czemu? Było niemiłe. No dobra, mam dobry team. Nie wiem, to jest porąbany ten team.
Your team has destroyed a turret.
No, to będzie wygrana raczej gierka. Nie no, trudno, żeby ją przegrać, nie teraz. To jest tak worth gierka. Ale tu może zdechnąć. No, to może zdechnąć.
An ally has been slain.
Koteł też zdechnie. No, koteł już nie ma co robić, nie no. Koteł zdycha totalnie już. Ale dobra. Idzie. Zły Mikołaj Veigar. Rozdać rózgi. Na prezenty nie zasługują. Jezu, to składa Jakszała. No faktycznie to jest mega nie do zabicia, nie teraz. Tego się nie da już zabić. Przynajmniej ja nie mogę. Ward. Siema, amumu. Chcesz mnie zabić.
You have slain an enemy. Double kill.
No i dobra. To była moja przynęta, nie? O kurde. To może być już czy... O, co jest? Ale zaorał ją. No i super. Nie no, ograł ją na IQ z comerką akurat. Dobra, tego można mu tam zostawić i tak się, że on zaraz despawnuje, ale co z tego?
An ally has been slain.
O, farma. O, Diana. Coś gorszego. Czemu ktoś się chce poddać? To jest głupie. Strasznie, co on chce zrobić. Wiem, że on pewnie sobie żartuje. W takiej grze się poddać. Tak naprawdę trzeba by było być dziwnym. Może nie mieć takich statów jak team.
An ally has been slain.
Nie, to może dlatego się ktoś chce poddać.
The enemy's inhibitor is respawning.
No i dobra.
Rampage.
Dostał one shota. O. Tankujesz, to spoko.
Your team has destroyed a turret.
Przydałoby się poniszczyć więcej. O, Nexus jest odkryty. Tym bardziej to można skończyć tą grę już.
Your team has destroyed.
Chcę farmić.
Unstoppable.
Killing spree. Double kill.
Dobra, dobra. Lecimy, lecimy. Dobra, ja go dobiję jeszcze, patrzę. Kurde, nie, on mi go zabrał. Zabrał mi go, dobra. O, miniony się respią, no to super. To jeszcze sobie do farmie.
Your team has destroyed an inhibitor.
Idę sobie chyba kupić Rabadona, nie? Kupię sobie Rabadona, przepusowana trochę ta linia jest, więc spoko. Zobaczymy, czy aż zdoła to spusować. Ciekawi mnie to, chyba nie. Chyba na tego nie spusuję już. A dobra, przyszli inni, to dadzą radę. Dobra, mam tego, mam... Już mam Rabadona, więc mam 913 AP. 913 AP, nie wiem, czy się nie tego przesłowiłem. Ale jeśli tak powiedziałem, to dobrze. No i super. Mamy jeszcze Dusę. No i ich dżungler mega strollował, nie umie grać tym mamu chłopak. Ja kiedyś go mainowałem, więc ja wiem, jak się gra mu. A to wtedy, kiedy był mega potężny, no, to wtedy się fajnie im grało. Dobra. Ohoho! No to jest sam, to już jest Veigar, nie?
Your team has destroyed a turret.
To tamto to było Veigar w becie. Teraz? To jest piękny Veigar. O nie. No i tyle. Zania!
An enemy has been slain.
No i tak zdechnie w sumie. No niestety.
Shut down.
Przynajmniej przeżyłem dłużej, nie? <laughs> Walka. Skał normalnie. Skała kontra skała. Który wygra? Oczywiście, że Zeri.
Has been slain.
Prąd wygrał z skałą.
Enemy has been slain.
<laughs> Yumi, 7 fragów. Ona wyprzedzi mnie zaraz, nie? Ona już dawno wyprzedziła AP skałę. Nie, to jest tank skała. <laughs> Ile on ma tego HP na tej skale? 3 koła. No to trochę ma. Widzę, że tej aż już się nawet nie chce tego. Nie, jednak się chce puszować. Nie, trochę jednak nie. Ale już ma dość. A trzeba chyba to powoli kończyć, bo to już tak trochę nudno. Pewnie większość osób wyłączyła ten odcinek. Ale tu jest jakaś walka była. No to już nie będzie zbyt spektakularnej walki, nie? Pomiędzy tym a tym. A tu jest jakaś jeszcze. Ale to już krótko kończy się.
Godlike.
O, <laughs> nasz ulubiony.
Shut down.
Kała teraz będzie biła się, no to na pewno. Kończyć to. Mogę to skończyć, <laughs> on robi barona. No i dobra, no i koniec gierki, zobaczymy, ile damage'a dodałem i tak dalej. Pewnie ten odcinek zobaczycie w niedzielę, teraz nic nie widzicie jak coś, no niestety dalej tego nie ogarnąłem. Ogarnę to, żebyście mogli widzieć też tego launchera, ale jak ktoś wie, jak to zrobić w OBS-ie, to niech mi powie. Sorry, że trochę zamulony ten był odcinek, ale no. No to spać mi się chce, sobie idę spać dosłownie po tym odcinku raczej, znaczy jeszcze zrobię miniaturkę. Wrzucę na premier, wrzucę na zaplanowane i będzie git. No, jeszcze te eventowe punkty dostałem. I mam 27 tysięcy damage'a, więc dzięki za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka. Jeśli chcecie zostać ze mną na dłużej, to zostawcie subskrypcję. No i w sumie napiszcie wam, czy jakiego chcecie następnego czempiona, bo mogę grać w sumie wszystkie. No i cześć.